Kolejny dzień i kolejny bezcenny nowojorski budynek zniszczony przez dobrze nam znanego Spidermana, pajęczego półgłówka. Czy psychiatryk w Harlemie był w świetnym stanie? Nie! Czy lekarze, którzy tam pracowali, popełniali swego czasu straszliwe zbrodnie względem swoich pacjentów? Prawdopodobnie tak. Czy to znaczy, że mamy pozwalać, by samozwańczy strażnicy w rajtuzach urządzali sobie place zabaw z reliktów naszej przeszłości? Nie sądzę! To nasz obowiązek, a wręcz nasza odpowiedzialność, by dbać o takie niechlubne pomniki naszej historii, ponieważ właśnie taką Amerykę uznaję za swój dom. I tak jak powiedziałem mojej lekarce, gdy poprosiła ostatnio, żebym się uspokoił, nie ma mowy! Oto dlaczego! Jestem pewien, że policja poradziłaby sobie z drobną sprzeczką, która wywiązała się w psychiatryku i zrobiłaby to bez użycia niszczycielskiej mocy pajęczogłowego świrusa. Co o tym sądzisz, Nowy Jorku?
Hasło to wpuść mnie do środka, idioto! Ha! Niezłe. Sam wymyśliłem. <laughs>
Bar bez nazwy. Spelunka najgorszych nowojorskich przestępców. Jak tam ostatnio byłem, bójka trwała od piątku do niedzieli. Ale teraz mam ciebie, mój uroczy koleżko. Ktoś tu na pewno wie, co knuje Hammerhead. Podsłucham kilka rozmów, może czegoś się dowiem.
Żadnej broni, bujek ani mocy, a? Duże oczekiwania wobec gości tego zacnego przybytku.
Dobra, ale ja nie chcę oddawać mojej broni. Pana broń zostaje u mnie.
Dobra, Spiderbocie, czyń...
Dobra. Ja nie chcę.
Szkoda mi tego, kto to będzie naprawiał.
Ale niestety nie mogę pana...
Straszny hałas. Powinienem wyfiltrować takie słowa jak Maggia i Hammerhead. Muszę wyizolować ich fale głosowe.
Started crying, which made me just laugh even harder, you know? He's just crying there, blubbering like a baby. Yeah, I was all set to have, go to town on his kneecaps.
Świetnie. Zobaczmy, co panowie mają do powiedzenia.
Tak się cieszę, że zostawiliśmy Magię. Hammerhead to przyszłość tego miasta.
Nie wydaje ci się to pochrzanione?
Co?
No wiesz, to co robi. Sobie. Projekt Olympus. To wbrew naturze.
A twoje tribale są zgodne z naturą? E.
To nie to samo.
He, okej.
Nie, żebym był uprzedzony, ale raczej nie spotykają się tu byli prymusi.
Chcesz później zostać na piwo?
Nie, mam baseball.
Tak? Oglądasz jakiś mecz?
Nie, nie, będziemy grać, takie wewnętrzne rozgrywki. Jesteśmy nieźli. Serio? Klnę się na matkę, wygrana za wygraną. Ej, tak tu leją teraz to straszne piwo, którego nie znoszę.
Czas na podsłuchiwanie. Jeden z tych gości musi wiedzieć, co planuje Hammerhead.
Nie chcę narzekać, ale to miejsce zeszło na psy, odkąd zaczęła się ta cała wojna. Wiesz, że mają już tylko jeden rodzaj piwa? Przynajmniej są jeszcze gorące precle.
Nie, pozbyli się ich tydzień temu.
Co?
To było bardzo niepomocne. Dzięki, chłopaki.
Cholerne nowe buty.
Muszę wyizolować ich fale głosowe.
Find out from that guy or no? Uh, you know, more or less. I, I don't think he knew as much.
Ale numer. Wszyscy Donowie z Maggi w jednym miejscu?
Myślą, że tak jest bezpieczniej. Szef da im nauczkę. Dopadnie wszystkich naraz. Zakończy wojnę i przejmie Magię.
Hehe, idioci.
Jeśli Hammerhead załatwi Donów, przejmie kontrolę nad Magią. Muszę ich znaleźć. Ktoś tu na pewno wie, gdzie są.
A teraz wyizolujemy rozmowę.
This was very serious. We worked him over for a while, and he was not gonna crack. I mean, not at all. So, Yeah, no joke.
No joke. Wow.
So, you know my, my dad was a dentist, right?
Oh, no.
Oh, yeah.
Ej, ten atak na Donów, gdzie się odbędzie? Wiesz cokolwiek?
Nie, ale podobno Nowy wie. Hammerhead osobiście mu powiedział.
Dlaczego nowi dowiadują się przed nami? Trzeba spuścić mu łomot.
Naprawdę mam nadzieję, że ten nowy wie, gdzie są Donowie. Dalej, nowy, wierzę w ciebie. A teraz wyizolujemy rozmowę.
He started crying, which made me just laugh even harder. You know? He's crying there, blubbering like a baby.
Always.
Yeah, yeah, I was all set to have.
Ej, podobno wiesz, gdzie są Donowie.
Nie tak głośno. Właściwie tego... Nie wiem.
Dalej, nowy!
Wiedziałem, cholerne świeżynki.
Ale, ale wiem, kto wie. Vinny i Gino. Są z tyłu, ale nie chcą puścić pary.
Też mi sensacja. Vinny i Gino wiedzą wszystko. Przestań kłapać jadaczką, nowy.
Vinny i Gino, tak? Muszę pójść na tyły i sprawdzić, co wiedzą. Drzwi przy tych automatach pewnie prowadzą na tyły. Tylko jak je otworzyć?
Ech, gówniane miejsce. Dino! Nie, Dino! A to co?
Ups, w nogi, Spiderbocie! Przepraszam, tylko przechodzę.
Znowu bezpiecznik.
Co tam się dzieje?
Vinny i Gino coś planują.
Nieźle.
Mapa biznesowa Hammerheada. Muszę się jej lepiej przyjrzeć.
Gorzelnia, warsztat samochodowy. Hammerhead od lat drukuje pieniądze.
Dosłownie.
Dobra. Jak się z tym uporam, dzwonię do M J. Przydaje się informacja o tych miejscach do artykułu o przykrywkach mafii. Dobra, lecimy dalej. Muszę znaleźć Viniego i Gina i namierzyć Donów.
Hej, słyszałeś coś o tym całym projekcie Olympus?
Słyszałem. Nie podoba mi się.
Może być ciekawe.
Możemy przez to zginąć.
Projekt Olympus? Czemu wciąż tu o tym mówią? Vinny i Gino, jak mniemam. Ci goście znają następne posunięcie Hammerheada. Na stole chyba są jakieś notatki.
To dobre miejsce do obrony.
Pewnie, że tak. Pewnie.
Donowie nie mają pojęcia, co Hammerhead dla nich szykuje.
Będą bardzo.
Kryjówka Donów jest pewnie w tych papierach. Muszę odwrócić ich uwagę.
Jak w urodziny. Tylko że będą smutni.
Czyli jak pierwszy dzień szkoły.
Radio A M. Kla...
Kurde!
Jeden z głowy, teraz drugi.
No, no to ma sens.
Czyli Maggia ukrywa wszystkich szefów w jednym miejscu?
<laughs> No, ułatwili nam sprawę.
Czemu mieliby to robić?
Mógłbym pobawić się świat...
E, to jakieś żarty?
Teraz albo nigdy.
Jest tu skrzynka eklektyczna?
Znaczy elektryczna?
No tak powiedziałem.
Powiedziałeś eklektyczna. Jak moja ciotka, która ma...
Donowie są w kinie Auerbach. Muszę tam dotrzeć przed Hammerheadem. Super, Spiderbocie. Teraz się ukryj. Wrócę po ciebie później. Z kilkoma butelkami chemii. Cześć, M J, tu Peter.
Wiem, Pete, mam twój numer w telefonie. Nie musisz się przedstawiać.
No tak, jasne. Słuchaj, wiem, że pracujesz nad artykułem o przykrywkach Maggi. Znalazłem coś, co może ci się przydać.
Tak?
Wiem, gdzie znajdują się przedsiębiorstwa Hammerheada i mogę postawić prawdziwą kasę, że nie są legalne.
Nie bardzo masz co postawić, ale doceniam intencje. Od razu zacznę je sprawdzać.
Pozwól mi wykonać czarną robotę. Przekażę ci cokolwiek znajdę.
Byłoby świetnie. Mam termin na karku. Pogadamy później.
Do wszystkich. Eskorta świadka w sprawie Hammerheada pro...